Ćwiczenie pierwsze. Pompki na poręczach. Na co zwrócić uwagę przy prawidłowym wykonaniu? Podchodzimy do poręczy i chwytamy za rączki chwytem młotkowym. Następnie unosimy się w górę, tak by ramiona były wyprostowane w stawach łokciowych. Pilnujemy, by plecy były proste, a nadgarstki w pozycji neutralnej. Możemy lekko zgiąć nogi w kolanach i je skrzyżować. Rozpoczynając ruch, nabieramy powietrza i zginamy ramiona do momentu, gdy ramię i przedramię utworzą kąt prosty w stawie łokciowym. Ruch powrotny wykonujemy z wydechem do momentu wyprostowania rąk w stawach łokciowych. Podczas ćwiczenia utrzymujemy sylwetkę w pionie, gdyż pochylanie tułowia w przód zwiększa zaangażowanie klatki piersiowej. Typowe błędy wykonania: zgarbione plecy, pochylanie i prostowanie pleców w trakcie ruchu, krótki zakres ruchu. Mięśnie główne: tricepsy, mięśnie pomocnicze, piersiowe, ramienne, addukt przedni, najszersze grzbietu oraz łokciowe. Ćwiczenie drugie. Wyciskanie hantla zza głowy siedząc. Na co zwrócić uwagę przy prawidłowym wykonaniu? Siadamy tyłem na modlitewniku i podnosimy prawą ręką hantel z podłoża. Blokujemy plecy o oparcie modlitewnika i unosimy rękę w górę do pionu, tak by palce dłoni były skierowane w przód. Lewą dłoń kładziemy w dole pachowym, tak by ustabilizować bark. Nabieramy powietrza i rozpoczynamy ruch zginania w stawie łokciowym, tak by w końcowej fazie ruchu ciężar znalazł się za głową. Powrót wykonujemy wypuszczając powietrze i prostując rękę w stawie łokciowym, ale nie blokując go. Po wykonaniu założonej ilości powtórzeń zmieniamy rękę ćwiczącą oraz stabilizującą. Typowe błędy wykonania: luźny nadgarstek, brak spiętego brzucha i pogłębianie lordozy lędźwiowej, za krótki zakres ruchu w stawie łokciowym. Mięśnie główne: tricepsy, mięśnie pomocnicze, łokciowe. Ćwiczenie trzecie. Wyciskanie francuskie hantlami leżąc na ławce poziomej. Na co zwrócić uwagę przy prawidłowym wykonaniu? Siadamy na ławeczce poziomej i podnosimy hantle z podłoża chwytem młotkowym. Opieramy je na kolanach, a następnie kładziemy się, przenosząc hantle w stronę klatki piersiowej. Wyciskamy hantle w górę tak, by ramiona były prostopadle do tułowia. Palce dłoni skierowane ku sobie. Łokcie ustawione wąsko i tak przez cały czas ćwiczenia. Nabieramy powietrza i zginamy ramiona w stawach łokciowych do momentu, gdy hantle będą po obu stronach naszej głowy. Ruch powrotny wykonujemy z wydechem do wyprostu w stawach łokciowych, ale tak, by ich nie blokować.
Typowe błędy wykonania: luźne nadgarstki, za szeroko rozstawione łokcie, niepełny ruch. Mięśnie główne: tricepsy, mięśnie pomocnicze, łokciowe. Ćwiczenie czwarte. Pompki w podporze tyłem z ławeczkami. Na co zwrócić uwagę przy prawidłowym wykonaniu? Ustawiamy dwie ławeczki równolegle do siebie. Na jednej z nich siadamy i chwytamy ją nachwytem blisko pośladków. Następnie unosimy biodra i opieramy stopy na drugiej ławeczce. Pilnujemy, by łokcie w trakcie ruchu były blisko tułowia. Nabieramy powietrza i zaczynamy ruch zginania ramion w stawach łokciowych, tak by tułów opuścił się poniżej poziomu ławeczek. Gdy ramię z przedramieniem utworzą kąt prosty w stawie łokciowym, zaczynamy wypuszczać powietrze i prostować ręce do wyprostu w łokciach, po czym powtarzamy ruch do założonej ilości powtórzeń. Typowe błędy wykonania: za daleko, za blisko ustawione ławeczki, za szeroko ustawione łokcie, za krótki ruch. Mięśnie główne: tricepsy, mięśnie pomocnicze, piersiowe, naramienne akton przedni, łokciowy oraz dźwigacz łopatki.